W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Michale Archaniele, najwierniejszy Sługo Boży, który rozgromiłeś zbuntowane duchy, gotowe do zuchwałej rozprawy ze Stwórcą swoim. Jakże donośnie i stanowczo brzmi Twój apel: któż jak Bóg? Zagłuszyłeś nim zdradziecki okrzyk księcia ciemności: nie będę służył. Niech Twój zew bojowy nie schodzi z ust ani serca. Kiedy natrą pokusy, niech zabrzmi jak dzwon na trwogę, wzywający Cię na pomoc, najdzielniejszy nasz obrońco. Wiesz, jak ważna i decydująca walka rozgrywa się w nas i wokoło nas, w której rozstrzyga się sprawa wiecznego zbawienia dusz nieśmiertelnych. Wiesz, jak nierówna to walka, jak my słabi jesteśmy wobec przeciwnika mocniejszego od lwa i krążącego nieustępliwie z sidłami podstępu i zdrady wokół każdej duszy. Bądź nam opiekunem i wodzem. W tych ciągłych, wyczerpujących utarczkach broń od znużenia i zniechęcenia. Nade wszystko ocal w godzinę śmierci, kiedy być może przyjdzie nam z hordą szatanów stoczyć ostatni bój. Pokładamy niewzruszoną nadzieję w Twej obronie. Prosimy Cię z bezgraniczną ufnością o pomoc. W tej ostatniej walce o zbawienie naszych dusz racz odnieść jeszcze raz pełne zwycięstwo. Amen. Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie zastępy. Niech imię Jego zawsze i wszędzie rozbrzmiewa hasłem: któż jak Bóg. Serafy płomienne, rozniećcie miłość w sercach naszych i głoście z nami, któż jak Bóg. Cheruby pełne wiedzy, pouczcie nas prawd zbawienia i głoście z nami, któż jak Bóg.
Trony najwyższe, oczyście nas z mamideł pychy i głoście z nami, któż jak Bóg. Panowania niebiańskie, zapanujcie przez dobro w naszych duszach i głoście z nami, któż jak Bóg. Moce niezwyciężone, uzbrójcie naszą chwiejną wolę i głoście z nami, któż jak Bóg. Potęgi mocarne, brońcie nas w walce ze złem i głoście z nami, któż jak Bóg. Księstwa najszlachetniejsze, kierujcie nas ku prawdzie i głoście z nami, któż jak Bóg. Archaniołowie najdostojniejsi, prowadźcie nas wytrwale i głoście z nami, któż jak Bóg. Aniołowie święci, czuwajcie na drogach naszego życia i głoście z nami, któż jak Bóg. Wszystkie chóry aniołów, wspierajcie nas nieustannie, abyśmy Boga w Trójcy Świętej jedynego mogli zawsze godnie wielbić, wiernie Mu służyć, całym sercem Go miłować i z wdzięcznością rozgłaszać Jego chwałę, teraz i po wszystkie wieki wieków. Amen. Dzień dziewiąty. Pozdrowienie świętego Michała Archanioła i chóru aniołów. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Za przyczyną świętego Michała Archanioła i niebiańskiego chóru wszystkich aniołów spraw, Panie, abyśmy doznając od nich opieki w tym życiu, zostali zaprowadzeni do chwały wiecznej. Amen. Święty Michale, pierwszy obrońco Królestwa Chrystusowego, módl się za nami.
Błogosławcie Pana wszyscy Jego aniołowie, potężni i mocni, pełniący Jego rozkazy. Wzburzyło się morze i zadrżała ziemia, gdy Michał Archanioł zstępował z nieba. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce, abyśmy nie zginęli na straszliwym sądzie. Módlmy się. Boże, Ty z podziwu godną mądrością wyznaczasz obowiązki aniołom i ludziom. Spraw łaskawie, aby na ziemi strzegli naszego życia aniołowie, którzy w niebie pełnią świętą służbę przed Tobą. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.